Ej, wiesz co, patrzę się teraz na mój telefon i nie jest w sumie aż tak źle, wiesz? Galaxy Y. Samsung Galaxy. Fajny telefon. Kurwa, co jest nie tak? Chwila, coś mi się zbabrało. O. Nie no, oczywiście będzie się to okropnie oglądać, nie? No ale... Wiesz, ty tam to obejrzysz, nie? Nie. Co jest? Gdzie? Ej, no. Wow. <laughs> No spoko. Czekaj, dołączę się. Dobra, spadam za ciasno. Fuck. <laughs> Wejść nie mogę. Ała. Oh. Hi, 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 hi. Ile asysta? Ej, zabiłem. Nie wierzę. <laughs> Kurna, fail. Zabijam wszystkich na chyba zero procent H P. Bo już trzy osoby zabiłem na <laughs> zero H P. Ale jestem git. No nie! Dobra, <laughs> padłem. Zida, zida. Dzida, zdzidy, jeb, jeb, zidy. No nie, R P G. Ej, jest dozwolone na tym serwie R P G? Chyba nie. Patryk, jesteś na sprzedaż? Jesteś na sprzedaż? Bo tak wyglądasz w tym tym. <laughs> Jak na targu we tych, w tych straganach takich. O, trzy dziewięćdziesiąt, Patryk Hiszpan, trzy dziewięćdziesiąt. Ała. Fuck. Ała. <laughs> Ej, ja mam takie pytanie, jak kupisz sobie tę machinkę do nagrywania dźwięku i obrazu na PlayStation trzy za te sześć stów, nie? To ona będzie nagrywać te nasze rozmowy? Będziecie ten ogólnie słyszeć? Nie, bo jak to nie odtwarza przed he, przez headset, no to z dupy, wiesz. Bo kurde, to trochę kosztowało ten headset, wiesz, sto dwadzieścia złotych, no to nie jest byle jaka cena. A tu już znowuż nie, kupić jeszcze sprzęt do nagrywania za sześćset złotych, bo chcę mieć fajną jakość i spoko dźwięk. E, jeszcze dodatkowo, żeby ciebie ktoś słyszał, to muszę sobie kupić za trzysta złotych mikrofon z e, wszystkim. No super. Nie, po prostu genial. <laughs> Ja pierdzielę. Ile na to wszystko trzeba kasy, nie? Mógłby też być, e, nie wiem, na PlayStation Store do, pobra-, do pobrania program do nagrywania z Afriko. Nie? Mogłoby coś takiego być, to by było fajne. Kurda, jakie cofki. Ale ten program, e, nie wiem, tam za free, ale nie nagrywa ci w tam mega H D czy w jakichś takich mocniejszych detalach, nie? Ej, uratowałem ci dupę, zeskoczyłeś i popełniłeś samobójstwo. <laughs> Zajebiście. Nie, ale takie coś by mogło być, nie? Tak na spróbowanie, bo chcę spróbować, to nagrywaj, ty, no to sobie ściągasz program, oglądasz, jak ci się w to wkręcę, to kupuję ze sześć stów, nie? I takie rzeczy. A nie takie gówno. sześć stów trzeba kupić i jeszcze będziesz mieć ten fajny program, będziesz mieć fajny komentarz, a może cię ktoś nie będzie subować, no i na co ci ta kasa cała, jak cię żaden subnąć nie będzie chcieć. To trzeba, kurde, nie wiem, jak masz start z maszyny, co kosztuje sześćset złotych i żaden cię nie subuje, ani nic w tym stylu, no to zawód totalny, nie? To tam. Znowu mam cofkę, ja ciebie, <laughs> ale mi dzisiaj laguje, ale mnie nie wywala, to dziwne.
No ej, pamiętasz jak zawsze raz graliśmy i miałem słaby net, to kurna mnie wywalało na trzy minuty, co trzy minuty, wszedłem trzy minuty i wywal, nie? I potem wchodzę, wychodzę i na okrągło. Ach, kurde. Teraz przynajmniej gram, nie? Przy lagach, ale gram. Jeszcze w ogóle... Jeszcze punkty mi lecą, nie? Spoczko. O ja ciebie, <laughs> ale cofka. Jesus. O nie, <laughs> wykrakałem, wywaliło mnie. Wywaliło mnie, nine. <laughs> Ja gadałem, po prostu wygadałem, że mnie wywali. No, ja ciebie. Ja ciebie. Ech, genial po prostu. Nie, jaki jestem mądry. <laughs> Uuu, już za chwilę totalnie wywali ze wszystkiego. Ach. Fuck. No nie, znowuż problem z internetem. Kurna. Ach. Chyba zrobię cięcie, bo nie będę tego nagrywać. Dobra, robię cięcie, aż dołączę do Patryka i będzie wszystko okej. Okej, dobra, jesteśmy już po tej krótkiej jakże przerwie dla was sekundowej. Ja chyba siedziałem pięć minut. E, I tak, Patryk jest e, nieaktywny, czyli nie jest online. Nie wiem, może coś mu się spaprało, zobaczymy. Może za niedługo się odezwie, w każdym razie za chwilę znowuż idziemy grać. Znowuż. Mm. No właśnie. Ech, dobra, no to mm, idziemy na kolejne starcie z lagami. Buja. Może inna mapa? Hm. Oj, snipers, okej. Dobra, możemy sobie zagrać, słuchajcie. Co nic nam szkodzi.
O Jezu. Ziba Towers. Nie grałem na tych mapach. Tylko snajperki, więc to że będzie nowość. A wy ją przeżyjecie razem ze mną, to znaczy ja sam sobą, bo na milion procent nikt tego nie będzie oglądać. Chyba że z przymusu ktoś... Kurna. Zaraz pójdę grać w jakąś inną kurde grę, bo już się <laughs> zaczynam denerwować. Ileż to się kurde da. A zaraz będzie materiał z innej gry, zakończymy Battlefielda po prostu. I zaczniemy w coś innego pykać. Może sobie porobimy trollinga w G T A, może sobie zagramy w Singularity, może sobie... Co możemy jeszcze, kurde? Fuck, bitch. Co jeszcze, kurde, możemy... Nie, jestem w dupie. O Boże. Dobra, no to z tej gry to chyba będzie dzisiaj wszystko. Sorka, ludzie. To znaczy sorka. No ludzie, no może ktoś to będzie oglądał, może Duch Święty się złe, z łaski zobaczy. No niestety nie da się już pograć. Kurde. Nara. Game over. Goodbye. A taka informacja. No, mój genialny net. <laughs> Nara.